Siema, witam, tutaj Kesiek. Przyjacielem kanału jest firma Gigabyte oraz marka Aorus, która robi sprzęt najwyższej jakości dla graczy. Jeżeli film Wam się podobał, to zapraszam do subskrybowania kanału, łapki w górę dla zasięgu, dzwoneczek dla informacji o nowych filmach. Dawno nie było filmów w Shopee, bo jest lipa, mało rzeczy teraz dochodzi, a bo akurat tak wyszło, bo się troszeczkę tam pozmieniało.
Tak.
To są rzeczy, które ostatnio przyszły, jeszcze niektóre idą, bo nowe fajne kuponiki były. I nagrywamy, co przyszło w ostatnim czasie. A więc tak przyszło.
Jeszcze
Co przyszło? Haker, nie? Bella ciao przyszły maski. Olaf.
Tak, i dinozaury.
No, przyszły maski. Później ze Squid Game'u mamy wszystkie maski. Tutaj jest przywódcy.
Nie mamy lalki.
O! Tutaj jest kolejna maska.
Kwadratowa.
O. Ty, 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 ty.
<laughs>
Kukuma koci. Nie? O, taka.
Dobra, to mamy.
Później zaraz przejdziemy do tego. Później, no, jak mówiłem, taka z hakera.
Pterodaktyla. Nie wiem, jak się tak nazywa.
Kolejna maska ze Squid Game'u.
Mamy Diplododa.
Jeszcze cicho być. Jeszcze Olafku nie otworzona, nie?
Tak.
Później pokażemy tam, co przyszło.
I to nieotworzona.
O właśnie, to nie otworzona.
Tak.
Potem co tobie na urodziny przyszło? Na przyjęcie urodzinowe.
To.
Chodź tu, pokaż tu blisko koło mnie stań.
To.
O to. Tutaj mamy do tortu tego takie rurki i to się na tort daje. Później przyszły race. O, na torcie daje i lecą race do góry.
Je. I balony.
Balony z Psi Patrol.
Psi Patrol.
Nie otwieram, żeby nie pogubiły.
Tak. I ceroty.
Później ceraty z piłkami.
I jeszcze Minecraft.
Minecraft balony.
Balony Minecraftowe.
Tu jest pełno tych balonów.
Zapomniałem jeszcze o jednej, tej zielonej.
Jednej racy.
Zielonej.
Później przyszły jeszcze balony na piąte urodziny, nie?
To. Olafa.
Olafa. Później jeszcze przyszły, nie wiem czy tu widać.
No Ledo.
O, nie, Lego nie. O takie tacki przyszły dwie.
Do Ledo.
Do Lego.
Nie wiem, czy ten Diplod wytrzyma tyle.
Później przyszły dinozaury.
Dinozaury.
Dzisiaj te dinozaury przyszły. O, 4 sztuki. Bo Olafek lubi dinozaury, nie Olafek?
Ja. Tak. Jeszcze ma w domu jeszcze dużo dinozaurów.
To idź pokaż. No idź pokaż po dinozaury jakie masz.
Nie, one.
Idź szybko. Pokażesz jakie dinozaury masz. Ja się za ten czas kawy napiję.
Możesz jeszcze memory pokazać.
Nie, tylko memo.
No, same dinozaury Olaf zaraz przyniesie i wam pokażę, jakie ma nowe w domu. No.
Mamy tu!
A, jeszcze przyszły kable USB standardowo, USB-C.
Dinozaury memory.
A gdzie masz dinozaury?
A ty?
Zabawki.
Ale zostawiłam.
Idziesz czy nie?
Nie.
No, przyszł Olafkowi jeszcze tak memory w ostatnim czasie z dinozaurami.
Dalej.
Będziemy nagrywali film, jak sobie gramy w memory, nie Olaf? Jak składamy, co składamy?
Ledo.
Z dinozaurami.
Tak.
No to tyle z tych rzeczy, co przyszło ostatnio. A nie, jeszcze jedno, żeśmy nie pokazali rzecz. O, dobrze, co przypomniałem, Olaf. O, torba na zakupy.
Torba wyleciał.
Bella ciao. O. Teraz będzie wszystko do kompletu. O, maska hakera Bella ciao. O. No to co? To można iść teraz na zakupy. Nie, Olaf?
I straszyć to was.
No, i straszyć. Jeszcze wam coś pokażę zaraz.
Czemu to wywalasz na moje dno? Ty mi to wywalasz.
Co?
Chipsy.
No.
Wywalasz mi.
Tego wam nie pokazałem.
Chipsy.
Ostatnio dobre chipsy zamówiłem. I polecam serdecznie te chipsy. Możecie sobie kupić.
I straszamy.
Są w dobrej cenie i zjeść, nie?
Mhm.
Zaraz wam pokażę.
Ja boję się.
O.
Bo...
What?
Jolo.
Wypadło. Co to było?
Nie, to
Chipsy wypadły. Chodź. Pokaż, jakie chipsy wypadły. Zrobimy jeszcze raz? Tylko to...
chipsy do jedzenia smakowe wężowe. Tak?
No.
A kiedy przejdziemy do dina.
Zaraz. Zaraz będziemy układać.
Ale ja chcę najpierw tego, ten z kitabem.
Mhm.
Więc
Okej, jeszcze raz.
trzeba zostawić łapkę w górę.
Zobaczymy.
Trzeba łapkę w górę zostawić i tak.
O, zobaczymy teraz.
Trzeba łapkę w górę zostawić.
Bo! Ło, ale
Ma kamerę!
Idzie po wędlinkę.
wypadło. No, ale wypadło, nie, Olaf?
No.
No to tyle.
Będzie teraz cisza i spokój.
To zapraszam do kolejnego filmu z Olafkiem, nie? No i nara!
A masz.
Powiedz nara.
Nara!